W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Matko Boża Bazylianko, módl się za nami. Matko Boga i człowieka, módl się za nami. Matko ucząca miłości, módl się za nami. Matko ucząca wyrozumiałości, módl się za nami. Matko ucząca cierpliwości, módl się za nami. Źródło życia i świętości, módl się za nami. Źródło wszelkiej pociechy, módl się za nami. Matko nasza najlepsza, módl się za nami. Pośredniczko nasza u Boga, módl się za nami. Szafarko łask wszelkich, módl się za nami. Poręko naszego zbawienia, módl się za nami. Kotwico naszej nadziei, módl się za nami. Umocnienie słabych, módl się za nami. Ucieczko uciśnionych, módl się za nami. Żywicielko głodnych, módl się za nami. Opatrzności ubogich, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Cudowna lekarko w chorobach, módl się za nami. Nadziejo zrozpaczonych, módl się za nami. Cudowna drogo wychodzących z nałogów, módl się za nami. Strażniczko ognisk rodzinnych, módl się za nami. Czuła Matko sierot i opuszczonych, módl się za nami. Matko biednych i potrzebujących pomocy, módl się za nami. Pani naszych losów, módl się za nami. Wybawicielko kuszonych, módl się za nami. Podtrzymująca upadających, módl się za nami. Matko bolesną nazwana, módl się za nami. Matko miłości pięknej, módl się za nami. Matko wnosząca zgodę i pokój w nasze serca, módl się za nami.
Opiekunko młodych, módl się za nami. Mistrzyni modlitwy, módl się za nami. Patronko powołań, módl się za nami. Przewodniczko pewna do nieba, módl się za nami. Obrono nasza na sądzie, módl się za nami. Wybawicielko z czyśćca, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo wniebowzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Matko Boża Bazylianko, abyśmy stali się godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam wiernym sługom Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Matki Bożej Bazylianki uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.